Słuchajcie, to polećmy sobie na drugą stronie krakowskich Błoni, bo jest z nami, jest z nami już prezes, właściciel Wisły Kraków, Jarosław Królewski. No cały czas, cały czas w Matrixie widzę. Cały czas.
Dzień dobry, witam.
<laughs> Dzień dobry. Prezesie, no, ja się czuję zagrożony, bo ja nawet zimą, jak jest ciemno, chodzę w ciemnych okularach i tutaj no, widzę od ostatniej imprezy z Henrykiem Kasperczakiem, że no, jest podobna postawa. Nie wiem, czy w Krakowie świeci, czy, czy dzisiaj pochmurny dzień?
Nie, nie, no tak, jeszcze tak siedem dziesięć dni mam e, taki prikaz, żeby nosić te okulary ze względu na jakąś migrenę, więc zaraz się wysubskrybuję z tego ostatni miesiąc, więc nie będzie zagrożenia.
A, okej. Czyli to nie, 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 no nie, nie, no dobrze wyglądasz.
Ale ciekawy eksperyment, ciekawy eksperyment.
No myślałem, że jakiś cięższy weekendzik był. <laughs>
Nie, nie, nie. To musiałbym mieć miesiąc cięższy, cięższy, a tak naprawdę mam trzy lata ciężkie w Wiśle, więc wiecie, to musiałbym cały czas nosić.
Słuchaj, to teraz tak powiedz, codziennie, codziennie chodzisz na rynek, kawa w loży i tak chodzisz, nie wiem, z arbuzami pod pachą i szeroko wypięta pierś po, po tym początku sezonu?
No nie, bardziej wiesz, bardziej zrobiłem sobie w taki sposób, że po pierwsze przyniosłem całe biuro swojej firmy na stadion Wisły Kraków, paręset metrów, żeby mieć bliżej. Następnie przeprowadziłem się do hotelu, który jest blisko Wisły Kraków stadionu, tak gdzieś dwieście metrów, po to, żeby mieć bliżej do decyzji i optymalizować czas, więc wszystko jest podporządkowane temu, żeby nam się w tym sezonie udało po prostu.
Mhm. No to teraz ma, mam dla ciebie zagadkę historyczną. Co łączy Termopile z Tychami?
No wiadomo, liczba naszych kibiców. Tak, tak, na, tak na marginesie byłem na wielu olimpiadach z historii. Moja mama była taka, wiecie, lekko, no dobra, nie będzie szajbnięta, że wysłała mnie na wszystkie możliwe olimpiady, więc generalnie rzecz biorąc miałem, miałem zderzenie z historią i to dzisiaj bardzo lubię, więc no jedziemy do tych, bardzo się cieszymy, nawet ja się wybieram dzisiaj, więc mam nadzieję, że to będzie dobre widowisko, bez żadnych złych sytuacji na, wiecie, na trybunach, bez żadnej prowokacji, więc jedziemy pilnować.
Ale ty masz, ty masz V I P-a, czy po prostu jedno miejsce zajęte i zostaje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć innych Spartan wiślackich na meczu w Tychach?
To znaczy myślę, że mam, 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 mam V I P a oczywiście, ale no ja zwykłem wizytować nasze sektory, więc może się tam pojawię.
Jak, jak ważny to jest moment jakby w, w tym kontekście kibiców Wisły na, na, na wyjazdach i co twoim zdaniem tutaj w końcu było decydujące, że, że jakby zmieniło całą sytuację?
Hmm.
Znaczy, bardzo mi trudno wypowiadać się o atrybucji tego, co zdecydowało o tym, że, że P Z P N bardziej mocno, mocniej nacisnął na G K S Tychy. No bo nie, umówmy się, po pierwszym odrzucenie naszej prośby o kibiców na naszym, na stadionie w Tychach, to druga ponowiona była jednak przyznaniem się do, do po prostu porażki w jakimś tam aspekcie, no bo jeśli się w pierwszym piśmie mówi o tym, że nie ma szans wprowadzić na piętnastotysięczny stadion trzystu kibiców, czy sześćset kibiców Wisły, czy siedemset pięćdziesiąt, tak jak jest wymagane tą naszą, naszymi przepisami w rozgrywkach, i potem trzeba się przyznać jednak, że jest taka możliwość, no to nie ukrywajmy, że z punktu widzenia zarządczego, managementu to jest po prostu absolutna porażka. Więc bierzmy pod uwagę, że stadion w Tychach ma piętnaście tysięcy widzów, tam cztery tysiące osób przychodzi na mecze, więc jedenaście tysięcy krzesełek jest wolnych i no nie ukrywajmy, że trzysta czy sześćset osób na tych krzesełkach da się bez problemu przecież posadzić. Bardzo mi trudno jest, żeby, żeby określić, co spowodowało taką, a nie, nie inną reakcję. Ja mogę wam tylko powiedzieć, że naprawdę jak wiele rzeczy w życiu Wiśle było ciekawych, no to nic nie było ciekawszego niż tłumaczenie na przykład Peterowi Moore'owi przez kilka dni, o co chodzi z Radłowem i o co chodzi w tych wszystkich nie, zależnościach kibicowskich w Polsce i, i absurdalnych bojkotach i tym podobne. Więc są takie rzeczy w życiu, które są nieoczywiste i myślę, że ta, ta rzecz generalnie była dość absurdalna i miejmy nadzieję, że od kolejnego meczu Wisła Kraków będzie uczestniczyć w meczach swojej drużyny na wyjeździe kibice Wisły Kraków, bo zgodnie z badaniami, które są przeprowadzone na dobrej próbie badawczej, to jest dwadzieścia procent średnio do wyniku meczu na wyjeździe, więc całkiem sporo.
A powiedz, była jakaś dzisiaj specjalna selekcja związana z tymi trzystoma kibicami, że ty każdego znasz osobiście i no bo dzisiaj to się trzeba zachowywać wzorowo. Jeśli chcesz, żeby dalej to funkcjonowało i żeby kibice Wisły mogli wyjeżdżać, to to po prostu no nie może być... Musicie być dzisiaj tam świętsi od papieża na trybunach.
Nie, nie, ja myślę, my nigdy nie robiliśmy takich rzeczy, nigdy nie selekcjonowaliśmy kogoś indywidualnie, w sensie, że ja muszę te osoby znać. Jakby jeździliśmy po całym, po całej Europie, teraz w pucharach europejskich, pojechaliśmy na Stadion Narodowy, do Ruchu Chorzów w liczbie kilkudziesięciu tysięcy kibiców i, i to jest oczywiście niemożliwe. Ja jestem absolutnie pewny tych ludzi. Oczywiście mamy już dzisiaj od rana sygnały o prowokacjach, które mają się gdzieś dać, dziać w Tychach, ale podchodzimy do tego chłodno, jesteśmy na to przygotowani i generalnie rzecz ujmując przygotowane są również nasze systemy monitoringu zewnętrzne, żeby dokładnie monitorować sprawy, bo jednak no nie możemy sobie pozwolić na to, że jakieś prowokacje znowu będą dążyły do tego, żeby w jakikolwiek sposób Wisłę zdyskredytować na, na tej arenie krajowej po prostu.
Dzień dobry, panie prezesie. Ja mam takie pytanie. Kilka dni temu na stronie merytorycznie kropka com taki ukazał się ciekawy artykuł: wyburzyć stadion Wisły i zbudować nowy, absurd czy pragmatyzm. Nie wiem, czy pan prezes czytał ten wywiad, jakby Teza jest ciekawa. Stadion Wisły jest niefunkcjonalny, przestarzały, nie zarabiacie na tym, ciężko na tym, w, na tym stadionie zarabiać. Czy w ogóle jest to możliwe i jak pan podchodzi do tego, żeby ten stadion, no taka odważna teza, po prostu wyburzyć i postawić coś, coś nowego, funkcjonalnego, na czym klub będzie mógł zarabiać?
<clears throat> Oj, to zadał pan taką, taką trudną pytanie, w szczególności osobie autystycznej, więc ciężko odpowiedzieć. Hmm. Okej. W perspektywie długo, krótkoterminowej bym raczej go nie wyburzał, natomiast prywatnie uważam, prywatnie, gdy mnie pytacie, to bym go wyburzył po prostu. Bo, bo w myśl tego, że mamy Kraków jako największy drugi miasto w Polsce i myślimy nie o pięciu, dziesięciu, czy, tylko myślimy dalej o stu latach, czy no myślimy po prostu szeroko jakby i tym podobne, to ja bym go chętnie wyburzył, no mówiąc totalnie szczerze. No. Bo tyle, ile tych problemów z tym stadionem jest i było i jak on bardzo jest niefunkcjonalny, dlatego że był budowany etapami, to myślę, że każdy sobie zdaje z tego sprawę. Przy czym uważam, że cały czas na, na tle jakby polskich stadionów w Polsce to nie jest najgorszy stadion. Wiem, że tak dużo się o nim źle mówi, jeśli w kontekście odbioru kibiców. On jest bardziej dysfunkcjonalny dla po prostu takiego biznesowego podejścia, cateringu, jakichś tam innych aspektów i pewnie mógłby być większy i lepszy, jeśli mówimy o Krakowie, prawda? Bo myślę, że my tak naprawdę mamy to zapotrzebowanie na, na stadion powyżej pięćdziesięciu tysięcy i taki stadion powinien po prostu być w Krakowie. No to jest moje prywatne zdanie. No stadion na powyżej pięćdziesiąt tysięcy kibiców powinien być w drugim największym e, e, miejscu, mieście w Polsce i tyle po prostu. To jest moje prywatne zdanie. Oczywiście ktoś się może z tym nie zgadzać. I, i, i zbudowanie czegoś, co jest jakby pomiędzy tym, jest po prostu nieracjonalne, w szczególności że widzimy, że na samych meczach Wisły Kraków jest ponad dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem tysięcy widzów teraz, więc jakby uważam, że to zapotrzebowanie w Polsce jest i myślę, że Kraków powinien się liczyć w, w kontekście różnego rodzaju organizacji imprez. Ten stadion być powinien przede wszystkim funkcjonalny pod koncerty, bo my dzisiaj tam tak naprawdę e, oczywiście staramy się, są pewne próby teraz e, z pierwszymi koncertami, wiecie, poza piłkarskimi, żeby ten stadion był efektywny, natomiast no, w życiu trzeba podejmować twarde i, i czasami ciężkie, dziwne wybory i czasami trzeba zrobić krok wstecz i, i zrobić krok w przód czasami, więc myślę, że ja gdyby to ode mnie, gdyby to ode mnie, mnie pan szczerze pyta jako osobę, która myślę, że mnie trochę znacie, co ja bym zrobił, to ja bym go pewnie wyburzył, ale to jest moja prywatna zdanie.
A to ja, ja doprecyzuję. Ja... Słuchaj, to ja teraz właśnie doprecyzuję tak biznesowo, bo, bo oczywiście jest z wami dzisiaj jakby w tym biznesie e, legendarny Peter Moore, legendarny prezydent Liverpoolu i to, to jest jakby dodatkowa wartość i, i, i mówiłeś nam ostatnio o tym, że będziecie próbować mhm. też pozyskać któregoś z partnerów takich globalnych, ogólnoświatowych jako, jako partnera Wisły Kraków. Natomiast no zawsze na przykład przy sprzedaży udziałów albo sprzedaży, sprzedaży klubu ważne są aktywa, ważne są pasywa. I, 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 i ja powiem tak, Miałem kontakt z kilkoma dużymi funduszami ogólnoświatowymi i powiedziały tak, no ta Wisła Kraków to w ogóle byłaby szalenie atrakcyjnym kąskiem, gdyby ten stadion był ich. No bo no, czy ty, czy ty na przykład, no, no bo wiemy, że szukałeś długo inwestora, przydałoby się trochę więcej kasy, żeby Wisła była, była wielka. Czy to jest dzisiaj też taki problem na przykład biznesowy yy, dotyczący ewentualnej sprzedaży pewnych udziałów, czy sprzedaży klubu? No pewnie nie chcesz, pewnie nie chcesz go sprzedawać w ogóle, no ale, ale tak rozmawiamy te teoretycznie.
No oczywiście nie chcę. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, ja jestem pierwszą osobą, która tylko i wyłącznie, jeśli ktoś się zdarzy, kto ma większą pojemność finansową i intelektualną niż ja, żeby ten klub oddać, żeby się działo tutaj lepiej. Jeszcze raz to podkreślam na antenie i myślę, że każda normalna osoba to rozumie od wielu, wielu lat. Natomiast no nie jest tak, że to nie jest problem. No Wisła Kraków ma o tyle problem od wielu, wielu lat, że ona nie zbudowała swoich asetów żadnych, takich, tak jak powiedziałeś, aktywów, które byłyby wyceniane, mogły być wyceniane wysoko. Teraz to zaczynamy budować przez jakieś tam różnego rodzaju operacje. Natomiast mamy bardzo dużo pomysłów. No jakby, no, <laughs> nie ma co ukrywać, że dobrym, dobrym momentem było, gdyby Wisła Kraków, nawet jeśli nie jest właścicielem stadionu, żeby stała się operatorem tego stadionu. O czym też nie ukrywam, że myślimy. No na, na tą chwilę no po prostu te ceny są absurdalne, musimy coś z nimi zrobić, ale plan jest taki, żeby w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, może nawet do końca tego roku podejść do, do tego, żeby jednak pomyśleć o tym, żeby tym operatorem stadionu zostać, czyli jakby wziąć go w długoterminowe, bardzo długoterminowe używanie i, i samemu decydować o wątkach biznesowych tego stadionu, stadionu dzisiaj. I myślę, że to jest po prostu gdzieś tam, gdzieś tam moim zdaniem oczywiste, że, że Wisła Kraków musi sobie taką pozycję gdzieś tam budować. Natomiast to nie jest też tak, że my dzisiaj nie mamy pomysłów. No my, my mamy teraz przed sobą z Peterem taki, powiedziałbym, mocny, mocny rok ciężkiej pracy. Kilka godzin dziennie spędzamy na różnego rodzaju dyskusjach, więc myślę, że, że to będzie bardzo efektywny rok. Zresztą nawet w tym tygodniu mamy bardzo ciekawe spotkania, więc no, planujemy, żeby Wisła Kraków stała się po prostu taką, powiedziałbym, marką globalną w różnych aspektach. No, pewnie wiecie, że z mojej perspektywy, w szczególności w tym research and development, jeśli chodzi o technologię w sporcie. Natomiast ja się konkretnie wyleczyłem z polskiego środowiska. No, powiem wam szczerze, że bardzo mocno o to walczyłem, że, że jest szansa, żeby myśleć o tym, żeby w tym lokalnym środowisku w Polsce znaleźć ludzi, którzy będą w jakikolwiek sposób zainteresowani budowaniem czegoś świadomego w Wiśle Kraków. E, ogólnie w polskim sporcie na poziomie takim, że no, są odważni w tym, co robią. No ja dzisiaj nie mogę zaakceptować faktu, że wiecie, w drugim największym mieście w Polsce Abstrahując od kwestii, wiecie, tego, że jesteśmy w pierwszej lidze, no wiemy, jaka jest frekwencja, wiemy, jakie są nasza ekspozycja na media, żeby, żeby podchodzić do tego patrząc w ogóle na świat i to, co się dzieje, żebym ja dzisiaj myślał o tym, czy, czy trzy cztery miliony dolarów to są problemy Wisły Kraków w zakresie roku i żeby tego wsparcia w Polsce po prostu nie mieć. To jest po prostu absurdalne i dopóki my jako Pols-, Polacy, biznesmeni wielcy, wielcy, wspaniali ludzie, którzy są odważni, nie, nie, nie pomyślimy o tym, że jednak trzeba kontrybuować do różnego rodzaju takiej działalności, jak choćby to zrobił pan Dobrzycki w Widzewie, no to myślę, że to będzie nam bardzo ciężko coś w Polsce zbudować, nie tylko w Polsce, nie tylko w sporcie, ale w ogóle. No jeśli my mamy poziom wyparcia taki, że po prostu na cały kraj nie jest w stanie się ktoś zdecydować na Wisłę Kraków, wspomóc ten klub, pomnik historyczny, em, niesamowitą organizację sportową, to wiecie, no to też świadczy o społeczeństwie, nie świadczy tylko i wyłącznie o piłce nożnej, więc my dzisiaj zmieniamy po prostu swój, swój priorytet na działania globalne i wszystko, co dzisiaj Wisła Kraków będzie po prostu globalne i to jest dzisiaj dla nas współczynnik, który jest najistotniejszy. Jakby w ogóle nie koncentrujemy się dzisiaj na rynku polskim, stąd Peter Mull, stąd V M L Global i stąd kolejne rzeczy, które będziemy, będziemy robić.
To mam jeszcze dwie kwestie, bo, bo oczywiście dzisiaj traktuję tych trzystu kibiców Wisły Kraków jako, jako taką zachętę, jako, jako coś, co ma być pewnym przełomem w tej całej sytuacji. No bo normalnie umówmy się, jak stadion w Tychach ma piętnaście tysięcy, no to, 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 to tych biletów dla was powinno być siedemset pięćdziesiąt według przepisów, tak?
pięć procent.
Czyli, no właśnie.
pięć, pięć procent, siedemset pięćdziesiąt, tak, dokładnie.
I, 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 i
No wiesz, my, my, to, my to akceptujemy, no jakby my podchodzimy do tego w sposób bardzo pragmatyczny, jest to pewnego rodzaju precedens, rozumiemy, że, że te trzysta kibiców więcej to jest ogromny problem dla tych i nie potrafią sobie z nim poradzić, więc okej, przeżyjemy to, natomiast no my chcemy po prostu pojechać na ten wyjazd i mam nadzieję, że, że kolejne wyjazdy to będą prostsze sprawy do załatwienia i, i naprawdę no, jeśli mamy problem z tym, żeby zaopiekować się grupą trzystu osób, sześćset, siedemset pięćdziesiąt osób, to w ogóle nie organizujmy w ogóle żadnych spotkań, żadnych meetingów, żadnych meczów i tym podobne, bo, bo my tydzień temu, czy tam dwa tygodnie temu, zresztą zawsze byłeś na tym meczu, zorganizowaliśmy spotkanie na dwadzieścia siedem tysięcy widzów, wszyscy byli szalenie zadowoleni, więc chwilę temu, tydzień temu organizowaliśmy mecz z Szachtarem, paręnaście tysięcy widzów z Turcji, przyjechali prawie kilka, kilkaset, jak nie ponad tysiąc widzów, więc jakby no serio, no, to, to jest po prostu absurdalne i po prostu zajmujmy się po prostu pracą, przestańmy po prostu wymyślać jakieś niestworzone historie, w szczególności tego, że ta narracja w ogóle o tych bojkotach się nie trzyma niczego, więc jest absurdalnie hipokrytyczna, Absurdalnie wyrazem największej hipokryzji w środowisku, która może być, więc dajmy sobie spokój, skupmy się na tym, żeby po prostu rozwijać piłkę nożną, dać kibicom kibicować, dać tym, którzy jeździli na wyjazdy, bo to wiecie, to jest część życia, no jak można odbierać ludziom nie, wyjazdy dla swojej naj, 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 ukochanej drużyny, jeśli się to robiło dwadzieścia, piętnaście, dziesięć lat, no dlatego, że ktoś bojkotuje z tego powodu, że jakiś troglodyta przyjechał sobie do Radłowa po to, żeby zaatakować na turnieju przyjacielskim dwóch drużyn, drugą drużynę, która była nie to, na, na to niegotowa i, i dziwimy się, że po prostu doszło do jakiejś reperkusji. No, jakby szanujmy swój intelekt i, i dajmy wreszcie temu spokój, bo po prostu mm, przyzwolenie na głupotę w tym kraju sięga czasami po prostu zenitu.
Jarek, to jeszcze kwestia sportowa, bo y, sprzedaliście czy oddaliście za niewielkie pieniądze do Sakaryasporu Zwolińskiego, który był taką opcją, że, że można zagrać na dwóch napastników, Rodado trochę niżej.
Mhm.
Baena, myślę, że jak byłby droższy, to byłby dzisiaj realnie zawodnikiem walczącym o pierwszy skład Widzewa. No na razie jest marketing, wydana kasa na Fornalczyka i na tego błyskotliwego Akerę, ale, ale Baena naprawdę daje dobre zmiany. No i jest problem na bokach obrony, bo w tamtym, w tamtym sezonie ciężka kontuzja Mikulca, teraz ciężka kontuzja Jarocha. Powiedz, co z jakimiś ruchami, bo to na pewno interesuje kibica Wisły Kraków. Czy jest jakiś napadzior tutaj w grze i, i co z tymi bokami obrony? Czy Krzyżanowski wystarczy na lewą stronę, kto na prawej? Jak, jak to wygląda, co planujecie w najbliższych dniach?
Po pierwsze jest tak, że mm, bardzo się cieszę, że Angel Baena trafił akurat do Widzewa. Życzę tej społeczności bardzo dużo i myślę, że mogą oczekiwać od tego sezonu bardzo dużo po tych transferach, które zrobili. To jest bardzo skromny chłopak i myślę, że robi z każdym rokiem duże postępy. Cieszę się, że dzięki właśnie Wiśle Kraków trafił do Polski i trafił potem do Widzewa. To znaczy, że wcale te transfery robione przez Wisłę Kraków nie są takie złe, patrząc jeszcze na Miki Villara. Natomiast to jest, myślę, że chłopak, który ma ogromny potencjał, jest bardzo młody, jest bardzo szybki i myślę, że życzymy mu wszystkiego co najlepsze. Mamy, myślę, że świetne relacje. Bardzo się też przyczynił do tego, że wygraliśmy Puchar Polski, więc jeszcze raz bardzo dziękujemy. Natomiast z naszej perspektywy jest tak, no my dzisiaj wiemy tak naprawdę, gdzie potencjalnie pozycję powinniśmy wzmocnić, natomiast mamy swoje wymagania co do zawodników, którzy powinni przyjść do Wisły Kraków, którzy chcą przyjść do Wisły Kraków. Oczywiście te trzy pozycje, które wspomniałeś, czyli atak, lewa, lewa, prawa obrona ewentualnie w zależności od zmian, czy też skrzydła, to jest dla nas jakby priorytet. Natomiast nie jest też tak, że my będziemy podejmować jako Wisła Kraków decyzję w jakimś pośpiechu i tym podobne, w szczególności, że młodzież pokazuje się z bardzo dobrej strony i wykorzystuje sytuację. W przypadku Zwolińskiego my ten transfer przewidywaliśmy, to też nie jest tak, że myśmy podjęli decyzję, tak piszą z dnia na dzień, my to gdzieś w głowie mieliśmy, więc to nie są takie rzeczy, które gdzieś tam w głowie gdzieś nie kiełkowały, bo przecież wiesz dokładnie, że musieliśmy się przygotować na transfer też ewentualny Rodado, więc to nie jest, to nie wygląda w ten sposób, że sobie nie przygotowywaliśmy tej pozycji, natomiast Wisła Kraków ma dzisiaj dużo opcji, bo i Duarte może grać dzisiaj na, na pozycji napastnika, Sukiennicki na lewej stronie, więc jest dużo różnych konfiguracji, które, które ten zespół może dzisiaj osiągnąć i ta elastyczność też jest naszą siłą. Natomiast też znamy po prostu zapotrzebowanie sztabu, zapotrzebowanie drużyny i patrząc jakby na to, w jaki sposób też wraca dzisiaj Mikulec do, do formy, patrzymy do tego, podchodzimy do tego bardzo spokojnie. Ja myślę, że bardzo nam zależy, żeby te transfery w tym okienku były bardzo jakościowe, żebyśmy nie szli na ilość, tylko na, nie na liczbę, przepraszam, tylko na, ta, na jakość, więc poczekamy spokojnie, mamy swoje priorytetowe opcje na poszczególne pozycje i na razie walczymy o te priorytetowe opcje.
No to skoro o jakości, panie prezesie, to o Kacprze Dudzie. Chciałem o niego zapytać. Mówi się o tym, że ten G K S Katowice nie odpuszcza, że wysyła do was oferty. Jak to dzisiaj wygląda sytuacja z Kacprem? Czy wy w ogóle chcecie go sprzedać, czy będziecie o niego walczyć jak lwy, tak jak o Rodado? Bo powiedzmy, Kacper jest dzisiaj tak ważną postacią, jest potrzebną w tym, żeby wrócić do Ekstraklasy, że wy takiej oferty nie, żadnej nie rozpatrzycie za, za Kacpra.
Generalnie no też myślę, że warto też kibicom powiedzieć, bo ja jestem wobec kibiców bardzo szczery. Wpłynęły do Wisły Kraków wielomilionowe oferty za Kacpra Dudę i je odrzuciliśmy, uzgodniliśmy, że zostaje w Wiśle Kraków i, i, i taką informację przekazaliśmy agentom. Agenci też przyjęli ją, myślę, że z respektem. Rozmawialiśmy ostatnio, rozmawiałem też z Kacprem. Kacper zostanie w Wiśle Kraków mimo wielomilionowych ofert, jeśli, jeśli chodzi o, o te, które do nas oficjalnie przyszły.
A jeszcze dwa słowa o Zwolińskim, bo no on zaczął fajnie ten sezon i, i, i teraz jest pytanie, yy, no bo tam się pojawia taki pytajnik na Transfermarkt. Czy to jest gdzieś taka ukryta cena, a dobra cena? Czy to były zaległości Wisły Kraków względem piłkarza? Czy to było jakieś takie przyobiecanie, że masz swój wiek i jak, jak będzie oferta, to my cię, to my cię puścimy nawet za niewielką kasę?
Mhm. Myślę, że do, do, transfer czy deal, który zrobiliśmy pomiędzy Łukaszem Zwolińskim a, a nowym zespołem jest absolutnie nas satysfakcjonujący. Łukasz Zwoliński zarabiał tu w Wiśle Kraków konkretne pieniądze. Tam oczywiście dostał te pieniądze dużo wyższe. My z naszej perspektywy, patrząc również na pryzmat tego, co się stanie w przyszłości, czyli tego, że chcemy jednak odmładzać kadrę, no zdecydowaliśmy się na taki ruch. Absolutnie nie są prawdziwe informacje na ten temat, że, że Zwoliński pozbył się jakiejś zaległości i tym podobne. Wisła Kraków zamierza regulować swoje, wiecie, zobowiązania finansowe za pracę wykonaną i zawsze tak było za moich czasów i zawsze tak będzie za moich czasów, więc to, to tutaj nie ma w ogóle o czym mówić. Natomiast no, my jesteśmy zadowoleni z tego, z tego transferu, z tego względu, że po pierwsze, no, myślę, że zawodnik szczerze też powiedział, jakie są jego plany. Przyszedł do mnie, porozmawialiśmy po prostu jak ludzie, jak, jak mądrzy tak naprawdę moim zdaniem ludzie, jaka jest przyszłość tam jego, jaka jest możliwość dla jego rodziny, dla rozwoju, dla, dla finansów, dla ostatniej części jego kariery i my to jak najbardziej rozumiemy. I, i, ale tak mówię, no my byliśmy przygotowani na pewnego rodzaju kroki, mamy to w głowie i uważamy, że w, w pensji Łukasza jesteśmy w stanie ewentualnie znaleźć bardzo dobrego zawodnika.
No prezesie, no ale to ta how much tam było za tego Zwolińskiego, z tego Sakaryasporu?
Nie, nie wyciągniecie tego ze mnie, bo tak to specjalnie skomplikowaliśmy, żeby nikt nie wiedział.
Dobra, to ostatnia kwestia, bo tutaj czat, czat szaleje i ja zapytam, czy oglądałeś ostatni finał Mistrzostw Świata Francja-Argentyna w Katarze?
Myślę, wydaje mi się, że tak, tak.
No i widziałeś takie obrazki na murawie, tam był taki człowiek ze specjalną akredytacją od Gianniego Infantino, który ma kilka knajp na świecie.
Mhm.
Nie wiem, dlaczego on po prostu sobie mógł chodzić po murawie i przytulać Messiego. I ludzie, i ludzie piszą, że tutaj Jarosław Królewski mógłby jak Nusret Gökçe, czyli Salt Bae, gdzieś powalczyć o taką <laughs> akredytację, bo, bo widzą jakieś podobieństwo z tym człowiekiem, co tak wiesz, tą solą na te steki yy, sypie.
Nie no. Ja myślę, że mamy dużo większe możliwości, może się nawet udać, więc spokojnie. Myślę, robimy po prostu swoje. Wiecie, byliśmy w trochę takiej dużej defensywie i w dołku, no nie ma co ukrywać, też personalnym, moim prywatnym w czerwcu, bo jednak trochę się nam dostało, wiecie, po, po tym braku awansu, po śmierci Tomka Kosińskiego. No wiecie, to nie, mija raptem tak naprawdę czterdzieści sześćdziesiąt dni od tego wydarzenia, natomiast się pozbieraliśmy i wiecie, w takim momencie zawsze ma się dwa rodzaje taktyk, które możecie przyjąć jako przedsiębiorca, jako osoba odpowiedzialna za zespół. Możecie oczywiście przyjąć taktykę defensywną, zbitego szczura i, i po prostu oczekiwać, że wszyscy wam pomogą, bo jesteście słabi. My wybraliśmy drugą, drugą opcję, pełna para naprzód, pełna mobilizacja, pełna siła, myślenie tylko o przyszłości i taką wizję zamierzamy realizować teraz.
Bardzo dziękujemy. Jarosław Królewski był z nami i, i, i mam propozycję, no nie ściągaj tych okularów, nawet tam się już wszystko, wszystko.
Dzięki. Znaczy wiesz, teraz mam problem taki, bo wszyscy mówią, że jak ściągnę, to zaczynają przegrywać mecze, więc czekam, co się stanie dzisiaj wieczorem w Tychach, jadę tam, zobaczymy, więc może to będzie, oby metaforycznie ta pasa się przedłużyła i żebym nosił jeszcze cały czas te okulary, może to będzie
Słuchaj, to musi, musisz jak trener Engel, dopóki idzie to płaszcz i słonik, to u ciebie okulary, dopóki Wisła będzie wygrywać kolejne mecze.
dobrze.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Zapraszamy do komentowania Wisły Kraków. Do zobaczenia, hej!
Dziękuję bardzo.